Twoje dziecko jest w edukacji domowej, a ty zastanawiasz się, jak zapewnić mu wartościowe materiały do nauki. Martwisz się, jak zgromadzić w jednym miejscu wszystko, co jest potrzebne, by dobrze przygotować się do egzaminów. Obawiasz się, czy ze wszystkim zdążycie. Przedstawiamy platformę nowatorską, miejsce przyjemnej i skutecznej nauki, stworzone przez doświadczonych nauczycieli. Zapewniamy dostęp do wysokiej jakości materiałów edukacyjnych, z których można korzystać o każdej porze i z dowolnego miejsca. W prosty i przewidywalny sposób przeprowadzimy Cię przez wszystkie przedmioty i cały proces nauki. Znajdziesz tu m.in. ciekawe karty pracy, testy i zagadnienia do egzaminów. Masz pewność, że wszystkie materiały są zgodne z podstawą programową szkoły podstawowej. Zdalne lekcje na żywo z nauczycielem pomogą jeszcze lepiej zrozumieć skomplikowane zagadnienia i przygotować się do egzaminów. Nowoczesny i przejrzysty kalendarz to narzędzie do samodzielnego lub rodzinnego planowania nauki oraz spotkań. Już 3 godziny nauki dziennie wystarczą, aby opanować cały materiał i zdać egzaminy. Platforma nowatorska. Nauka jeszcze nigdy nie była tak skuteczna i wygodna. Zyskacie spokój i czas, aby zadbać o dobrostan psychiczny dzieci, wspólnie rozwijać zainteresowania i robić to, co sprawia Wam radość.